Dzień dobry, witam. Mm, W tym tygodniu wyjątkowo bez y, weekly recapa, ponieważ ponieważ sam sobie go zrobiłem, e, jakby sam dla siebie, a większość trade'ów i tak została wrzucona e, i nie będę ukrywał, że po prostu cały czas robię te same błędy, cały czas robię te same błędy. Em, Za dużo tych trade'ów robię, nie, wy, nie selektuję tych setupów. Jestem zły na siebie i, i tak, e, chciałem szybko po prostu powiedzieć, jak, jak to wygląda w trakcie jakby takiej drogi, no nie? E, Może ktoś kiedyś to będzie chciał oglądać, nie wiem. Czy ja sobie będę chciał przypomnieć. No to ogólnie e, Nasdaqa zacząłem, myślę, że od jakoś końca sierpnia się uczyć, studiować. E, Jego ja ogólnie zacząłem się uczyć tak naprawdę tego, tego, wszy- tego całego świata. Mm. I pierwszy raz mam taki, takie uczucie, pierwszy raz mam taki e, po prostu takie myśli, że to może być wsz- wszystko stratą czasu. Ja się tego nigdy nie nauczę. Mm, nie wiem, że po prostu te, to jak to wygląda, y, że to jest wszystko tak zrobione, że naprawdę ciężko y, jakby ciężko zarabiać na tym. Mam takie myśli, oglądałem też taki film jeden, co tam gościu mówił, że, że, że to jest, że to jakby nawet jak ja mam setup, to zaraz algorytm go wykryje i będzie grał jakby, że on nie będzie wychodził, on przestanie wychodzić. Nie wiem, nie, nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że tak jest dokładnie, ze względu na to, że <clears throat> ja aktualnie mam setup, który już jest rozgrywany przez rok czy dwa przez innych ludzi i, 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 i on jest, nie mówię, że bardzo popularny, ale że jest taki dość, no nie? I on cały czas działa. Także, mm, także nie wiem, mam tam jeszcze jakieś dodatkowe, nowe setupy. Mm, nie wiem, po prostu jakoś ym, nie chcę wierzyć temu gościowi, ale miałem naprawdę taki zjazd, że kurczę, czy ja dobrze robię, nie? E, Ja też jestem w takim momencie, że mm, Mm, Ja opieram życie na wykresach. Opieram życie na wykresach, ja wstaję rano, yy, jakiś tam szybki poranek, no nie, ogarniam się, coś tam jakiś szybki rozruch, mm, zjadam i robię bias na cały dzień. Stwierdziłem, że opuszczam Londyn, że po prostu nie ma sensu do niego wracać, nie ma żadnego sensu do niego wracać. Nie lubię tej sesji, gram od czternastej do siedemnastej polskiego czasu, czasami później, e, że P M też dogram do końca, nie? Ale skupiam się na A M-ie głównie. E, a szczególnie e, na piętnastej trzydzieści polskiego czasu. I, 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 i z rana sobie robię mm, szybki bias, szybki przegląd, mm, siłownia, y, obowiązki domowe, y, sesja, potem książka, jakieś, y, jakieś, jakieś y, jeszcze kolejne obowiązki domowe, jeszcze mam jakieś tam swoje sprawy. I tak ogólnie wygląda moje, moje, moje życie, no nie? No głównie się opiera na e, tradingu i żeby się tego nauczyć. E, oczywiście jeszcze tam pomiędzy tym wszystkim często uczę, słucham i tak dalej. E, I mm, dodatkowo rodzice mnie utrzymują w głównej mierze. To nie jest tak, że oni mi płacą, oni mi po prostu płacą za jedzenie i za życie, za życie jako mm, spanie i mie- miejsce, miejsce zamieszkania. To jest, co mi o, jakby płacą rodzice. Jestem bardzo im wdzięczny za to i też jest taki problem, że oni troszkę ode mnie wymagają tego, żebym ja szedł na studia. Ja nie, czu, ja nie czuję się, że ja powinienem iść na studia. Jedynie myślałem, żeby mm, na studia to na studiach poznać ludzi. I tylko dlatego myślałem, żeby iść na studia. Tak nie myślę. Ale cały czas mam rozważania, czy ja nie powinienem może iść na te studia. E, nie wiem, z- jakby zobaczymy jeszcze, no nie? Mm. I, i tak. E, No i cały czas, cały czas się zastanawiam, czy to jest, czy to jest, y, czy, czy jest ten sens. Ale mm, nie wiem, czy ja pokazywałem tego trade'a gdzieś, czy nie, ale ym, mhm, Notion się, się rozwalił. Mm, chciałem Państwu pokazać, ale, ale coś się rozwaliło. Mm, o, włącza się. Mm, ja stwierdziłem, że Yy, pewnego dnia, że chciałbym sobie zagrać Bitcoina. Znaczy, że po prostu sobie zobaczyłem na Bitcoina. Widzę, że tutaj nie mam zapisane w journalu, to niedobrze. Ale gdzieś tu wysyłałem komuś, pamiętam. Mm. I jednego dnia stwierdziłem, że sobie zagram Bitcoina. Zauważyłem swój setup, ten co gram na Nasdaqu, mówię, to nic, to sobie zagram. Małym lotem. Coś takiego. Tutaj było S M T M, M dziewięćdziesiąt, um, lower low zrobił um, Ether, Bitcoin nie zrobił lower low i tutaj C I S poszedł i ja po te haje i tu i po tych hajach tu było jakieś trzy R R, czy dwa R R w tych okolicach, także tutaj też się skeszowałem. E, razem o, o, ogólnie było siedem R R i to bardzo szybko poszło, pięć, dziesięć, piętnaście, około godziny to siedem R R mi siadło. No i się zainteresowałem. Zainteresowałem się też, zobaczyłem, że no niestety giełda, która tutaj jest, to jest Bybit. Jest okropne są jakby okropne są mm, podatki, że tak to powiem, opłaty. Przyszedłem sobie na giełdę M E X T. Ja nic nie, nie promuję, tylko mówię jak, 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 jak było. I y, też nie chcę się chwalić, bo to nie są żadne wielkie pieniądze. Bardziej y, chcę pokazać, że to się udaje. M-, m-, jakby, że no chyba nie przez przypadek wykręciłem taki wynik, już Państwu pokazuję. Wpłaciłem y, dziewięćdziesiąt dolarów. Jakieś dziewięćdziesiąt dolarów miałem, to sobie mówię wpłacę, nie? Yy, I chyba wpłaciłem też blikiem. No i zrobiłem pięćdziesiąt pięć procent. pięćdziesiąt dolarów zrobiłem w ostatnie siedem dni. To jest, to jest cały ten tydzień. I ja nic więcej nie grałem. Tutaj może, można sobie podliczyć. Nic więcej nie grałem. Yy, I naprawdę ja jestem mm, w szoku. Ja jestem w szoku, jak to fajnie idzie. Dużo osób narzeka, że to jest, crypto jest nie wiadomo co, a no, no nie wiem, no ja nie miałem żadnego minusowego dnia, a gram cały czas to samo. I, i ja, ja też sobie tak, tak oklikam, no nie? Ja, ja mam stop lossy po minus dwa dolary. Yy, także ja naprawdę, naprawdę jestem w szoku. Będę update'ował, bo, bo to sobie zrobiłem taki challenge, no mniej więcej sto dolarów płaciłem i już jest plus, plus pięćdziesiąt, no to jest dla mnie niesamowite, pięćdziesiąt pięć procent zrobić to jest dla mnie okropnie niesamowite.
Yy, tak. Yy, jeszcze tutaj mm, dopowiem, jak już zacząłem z crypto. Yy, zrobię sobie taki challenge, będę pokazywał mm, mniej więcej co tydzień, jak tutaj yy, u mnie to wygląda na crypto, czy da się zarobić, czy nie. Myślę, że dużo osób to, dużo osób to będzie mogło interesować, e, ale chciałbym jeszcze tutaj się wypowiedzieć na temat mm, na temat e, Bitcoina, e, moja analiza. Mm, Myślę, że z- otworzę drugi kanał i tam będę same analizy wrzucać, że tutaj niech będzie po prostu lifestyle plus, y, plus droga, a, a, a na drugi kanał będę wrzucać same analizy. Mm. I e, nie wiem, nie wiem jak tam, jak wy to widzicie, czy, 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 czy ogólnie co myślicie. Mm, No ja słyszałem już tutaj opinię od powiedzmy pana Subwoofera, że jesteśmy bullish. Teraz jesteśmy bullish. Y, No, e, no to, że teraz jesteśmy bullish. Mm, nie wiem, y, ja się nie zgadzam. Znaczy, może w przeciągu kilku następnych dni. Ja osobiście uważam, proszę Państwa, e, że odwiedzimy sto tysięcy. Odwiedzimy poziom stu tysięcy. Dlaczego? Już mówię. Mamy kwartałowo Bitcoin bardzo, ale to bardzo ładnie chodzi. Każdy, każdy, ale to każdy y, kwartał schodzi do premium discount. Każda noga wzrostowa schodzi do premium discount. Ym, no tutaj delikatnie. No, ale o, załóżmy, że, że, że ka każda noga wzrostowa. Premium discount. Wszędzie jest, kurczę, premium discount, proszę Państwa. Y, I to tak dalej tutaj też. I, y, a szczególnie po zebraniu y, poprzedniego kwartału high. To mamy zebranie poprzedniego kwartału high. To co powinna cena zrobić? Co najmniej zejść do discountu y, tej nogi wzrostowej. Y, może być po body albo po y, wickach. Raczej wydaje mi się, że to będzie po wickach. Mm. I ogólnie może, mogą też zebrać po prostu y, low y, te- tego kwartału. Ale musi być discount. Musi być discount i ja za tym stoję nog rękami, nogami. I dodatkowo, i dodatkowo mamy tutaj bardzo ładnego, nawet niedotkniętego fair value gapa. A czym jest fair value gap dla ceny? Jest magnesem. Wiadomo, że, znaczy wiadomo, no tutaj na przykład nic nie dotkło. Tutaj dotkło. No, yy, jakby tak mówię.
To jest na, dla mnie najbardziej prawdopodobny plan i ja pod niego będę grał. Y, Ja tutaj już teraz nie shortuję, bo za późno, żeby tutaj shortować teraz. Jedynie czekam, jedynie ja osobiście czekam, ale jeszcze tutaj co do mojej analizy mamy, em, tutaj mieliśmy chyba yearly open. Proszę mi, e, o, styczeń. Proszę zobaczyć, tutaj jest e, e, od, od, otworzenie się roku. Tutaj jest bardzo duży support. I mamy do tego discount. Mamy do tego wicka, e, swing low e, tygodniowy. Też fajnie do zebrania. E, chcę widzieć okolice stu tysięcy na Bitcoinie. Bez tego dla mnie nie ma, nie ma mowy o A T H. Będzie tak, to, jest, to jestem w szoku. Y, I chciałbym, chciałbym, jak będę się pakować na shorta, to będę się pakować z tego order blocka najprawdopodobniej. Y, Tutaj już było fajne dziabnięcie. Mogą, mogą już nie wracać do tego order blocka. Oczywiście nie mogą, że, że mogą, ale y, widząc, co się aktualnie dzieje, według mnie wrócą do tego order blocka i na pewno się gdzieś tutaj em, gdzieś tutaj się em, zatańczą wokół tego order blocka. Tak osobiście uważam, ponieważ, ponieważ e, jak sobie wejdziemy na e, wykres e, giełdowy, czy mieliśmy tu na dniowym os- cały ostatni tydzień, czy nie cały ostatni tydzień, oprócz wtorek, środa, to był wybicie i zejście, ale nie mamy y, po prostu zebrania liquidity, coś jak tu, coś jak tu, coś jak yy, o tutaj, czegoś takiego, czegoś takiego. Nie mamy zebrania liquidity. Tutaj też mamy zebranie liquidity, tutaj mamy zebranie liquidity. E, tutaj jest bardzo nastakowane, a przez weekend to już w ogóle. Przez weekend jest okropnie nastakowane. E, od soboty. E, no, sobota to idą cały czas do góry, to jakiś retracement. Zebranie P M-a <laughs> sobotniego, a oczywiście z przymrużeniem oka i jakaś sida losowa, nie? E, Dla mnie, dla mnie będzie, będzie ciekawy. Jest zebrany ten external na giełdach, yy, ale ja bym czekał po prostu, ja czekam na C M E i nic nie będę innego takiego robił. Ym, jakby nic nie będę myślał o niczym innym. Mm.
No. I tak, taki jest mój bias na Bitcoina. Y, I, i, i będę chyba wrzucał analizy na, na drugi, y, na drugi kanał. Tutaj pogadankowe, luźne, tam będę się starał jakoś bardziej, ym, lepiej to rozpowiadać, bez żadnych przerw i tak dalej, bo ja tego nie montuję tutaj na, na naj, rzadko kiedy tutaj montuję na ten kanał. Mm, Tam bardziej będę starał się profesjonalnie to robić. Y, Myślę, że tak co tydzień dla, też dla samego siebie będę, mm, będę robił analizę. Także tak. Mm, Myślę, że to wszystko, co chciałem powiedzieć. Uważajcie na siebie. Ja dalej, ja dalej e, jestem w tym, e, podejmuję jakby to ryzyko, że dalej e, marnuję czas albo nie marnuję czasu na to. To jest bardzo, bardzo troszkę ciężkie dla głowy. Tak osobiście, osobiście dla mnie. Ale mam nadzieję, że mi się to opłaci w życiu. Mm, I mam nadzieję, że będę mógł się podzielić z wami bądź z przyszłym ja, że udało mi się, że mi się udało i mam taką wielką nadzieję. Yy, Nawet chciałbym w końcu spe- spełnić marzenia moich rodziców, swoje marzenia szczególnie yy, i szczególnie swoje marzenia chcę, chcę spełnić. Ym, tak, dlatego będę dążył. To mi się podoba, to jakoś zawsze, zawsze mi chodziło z tyłu głowy wykresy. Podjąłem taką decyzję, że chcę wykresy. Em, chciałbym jeszcze, mm, bardzo bym chciał jakiś biznes swój otworzyć, ale się boję, trochę się bardziej boję tego, otwierać jakiś swój własny biznes, bo to jest, tak mi się wydaje, o wiele bardziej skomplikowane. A tym bardziej w naszym polskim państwie, które jest bardzo ciężkie podatkowo. Ale będę, będę kombinował na pewno, będę kombinował, będę szukał, nie będę e, stawał w miejscu. Myślę, że jak będę otwierać biznes, też będę o tym tutaj mówić. Taka moja historia tutaj troszkę powstaje na tym YouTubie. No ale tak. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć.